Do naszego zakwasu z buraków będziemy potrzebowali około 6 ząbków czosnku, ze 4 liście laurowe i z 5 ziarenek ziela angielskiego. Potrzebujemy litr wody. Wodę musimy zagotować i do wody dodajemy jedną płaską łyżkę soli. Musimy całość wymieszać, żeby rozpuścić sól. Następnie wodę musimy ostudzić. Musi nam przestygnąć. Potrzebujemy kilogram buraków. Buraczki musimy ostrugać i pokroić w cienkie plastry. Potrzebujemy też taki większy słoik albo garnek kamienny, który musimy wyparzyć gorącą wodą. Buraczki obieramy. Ostrugane i opłukane buraczki wkładamy do wyparzonego słoika. Kroimy w plastry. Ja kroję coś takiego. Czosnek musimy obrać i przekroić na pół. Czosnek już mamy obrany, przekrojony na pół. Gdy włożyliśmy już część buraków, możemy wrzucić ze dwa czosnki, z jedno ziele i liście. I następna warstwa. I znowu wrzucamy ze dwa ząbki czosnku, ziele i liście. Gdy już mamy cały słoik w buraczkach, zobaczcie, zalewamy naszą wodą z solą. Woda musi być przestudzona do takiej wysokości, aby wszystkie buraczki były przykryte. Następnie zakrywamy słoik, ale nie zakręcamy. I tak odstawiamy na kilka dni, aż zrobi nam się zakwas.
I tak oto prezentuje się nasz zakwas z buraków. Zaraz wlejemy do szklaneczki. U mnie tak mniej więcej stał około 5 dni. I zobaczcie, jaki macie pyszny, zdrowy zakwas. Na takim zakwasie możecie zrobić sobie barszczyk na święta i pić codziennie po szklance na zdrowie. A z buraków, które nam się ukisiły, możecie zrobić różnego rodzaju surówki. Dodać sera feta, rukolę. Życzę Wam, kochani, dużo zdrówka i pijcie taki zakwas sobie na zdrowie. Taki zakwas jest bardzo zdrowy. Możecie pić codziennie po szklaneczce. Polecam Wam bardzo serdecznie. Przelewamy do słoiczków, buteleczek i przechowujemy w lodówce. A jeśli spodobał Wam się filmik, pamiętajcie o subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. A na dzisiaj żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Pa!